Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Na wstępie powiem tylko tyle, że zdjęcia może niektóre nie będą w najlepszej jakości i ten filmik, który będzie na końcu, ale cieszmy się z tego, co mamy, że byliśmy i że wszystko dokonało się tak, jak powinno być. Dziękuję wam z całego serca, że tak licznie przybyliście tu na Podkarpacie, na święto świętego Michała Archanioła. Pomimo że lało, pomimo to, że był to dzień powszedni, stawiliśmy się na wezwanie i oddaliśmy cześć świętemu Michałowi Archaniołowi. Pomimo trudności, jak co roku napotykamy na tej świętej górze, które stawia nam proboszcz, zamykając nam wejście do kościółka, bramy piekielne kościoła nie przemogą. Gdyż my jako mistyczne ciało Chrystusa, żywy Kościół, odpowiedzieliśmy na to wezwanie i żadna kłódka, proboszczu Grzebień, nas nie zatrzymie przed oddaniem czci na tej świętej górze świętemu Michałowi Archaniołowi. Tobie pozostaje tylko wstyd i hańba. Módlcie się, bracia i siostry, za tego proboszcza. Może jest jeszcze do uratowania, bo pycha kapłańska, a szczególnie proboszcza, robi podziały w Kościele. My, którzy trzymamy się apostolskiej świętej tradycji dwutysiącletniej, nie pozwolimy sobie tego odebrać, gdyż jest to nakaz pański przekazany nam przez apostołów. Przypomnijmy tu księdzu proboszczowi, co mówi święty Paweł, że ten, kto robi podziały w Kościele, jest przeklęty. Ja sobie tego nie wymyśliłem. 50 lat po Soborze Watykańskim II oni myślą nagle, że są jakimś tam w dobrym miejscu. Cóż, księże proboszczu, ode mnie na razie to tak tylko skromnie i od wielu, wielu ludzi.
Że na dzień dzisiejszy tobie, który nastawiasz ludzi z Bliznego przeciw apostolskiej, świętej tradycji, pokazujesz tylko, w jakim kościele jesteś posoborowym. Nie wielowiekowym, tylko posoborowym. Pokazujesz tylko, komu służysz i komu cześć oddajesz. Nastawiasz brata na brata, nastawiasz wiernych z Kościoła ekumenicznego i synodalnego na apostolską świętą tradycję. Aż by się chciało powiedzieć, kim ty jesteś. Tobie tylko wstyd i hańba. A my, bracia i siostry, módlmy się za tego proboszcza i za ludzi z Blizne, żeby zaczli wreszcie pomyśleć o tym, co naprawdę się wydarzyło na tej świętej górze i żeby zaczli przywracać cześć świętemu Michałowi Archaniołowi, tak jak na to sobie zasługuje, w apostolskiej świętej tradycji. Gdy święty Michał nigdy nie będzie przeciw Kościołowi, a wręcz posłuszny nie tylko Chrystusowi, ale Najświętszej Maryi Pannie, która powiedziała w Gietrzwałdzie i Osuchowej, że tylko wiara katolicka jest prawdziwa i święta. On będzie bronił Kościoła w świętej apostolskiej tradycji i tej wiary apostolskiej, katolickiej i świętej. Ty, proboszczu, wystąpiłeś przeciw żywemu, mistycznemu Kościołowi, który zgromadził się na tej górze. Starsi ludzie i młodsi, na tym deszczu, przez 2 godziny mokli tam, zamiast otworzyć tylko kłódkę. Ktoś, kto zamyka drzwi do domu Bożego, kładąc kłódkę i kratę? No cóż, odpowiedzcie sobie sami na to. A my, bracia i siostry, nie poddawajmy się. Odpowiadajmy zawsze na wezwanie, które jest dla nas święte. Bo Kościół apostolski w świętej tradycji katolickiej, rzymskiej nigdy się nie poddaje. Idzie po tej wąskiej drodze, po tej wąskiej drodze do góry, bo wie, gdzie idzie.
Jak mówi sam Pan Jezus, są dwie drogi. Szeroka, która prowadzi na zatracenie, po którą ty, proboszczu, prowadzisz wiernych, robiąc podziały. I jest również wąska, po której my idziemy, po tych trudnościach wszystkich, które stawiają nam, co gorsza, swoi, swoi. I to kapłani jeszcze. Mało kto ją znajduje. Mało kto ją znajduje, tą wąską drogę do życia, jak mówi Pan Jezus Chrystus. Pan Jezus zawsze używał słowo niewielu, nie? Mało kto ją znajduje. Popatrzcie, gdy przyjdę, czy zastanę jeszcze wiarę? A niewielu się zostanie. Mało się zostanie. Obyśmy my, bracia i siostry, w tej małej grupce tych niewielu się znaleźli. Dbajmy o to i nigdy się nie zniechęcajmy, bo do nieba wchodzi się po tej wąskiej drodze aż do góry, jak mówi apostoł. Żeby otrzymać wieniec chwały, to niestety trzeba wziąć swój krzyż i naśladować Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jeszcze raz dziękuję wam, żeście tak licznie przyjechali. I następna pielgrzymka prawdopodobnie w następnym roku 2026, jak Pan Bóg da, to będziemy spotykali się na Świętym Krzyżu. Na Świętym Krzyżu. Z Panem Bogiem i niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna w wąskich drogach, w wąskich drogach. I nie zapomnijcie modlić się o nawrócenie proboszcza z Bliznego i całej tej kurii tam na tym Podkarpaciu, tam gdzie przebywa ten cały herszt, arcykapłan Szall. Pozdrówmy również wezwaniem arcykapłana Szalla, które tak zawsze rozbrzmiewa się po naszym kraju. Szalom Akbar! Za niego też się módlmy o jego nawrócenie. Chociaż nie wiemy, czy on w ogóle sam chce. Bo robiąc takie rzeczy, nie przywracając pamięci tej świętej góry, nie promując to, nie idąc w ślady arcybiskupa Sierakowskiego, który rozpromował to na całą kurię przemyską.
Tak arcykapłan Szal tak to wszystko uciszają. Wiele by można mówić, bratkowie, nie przedłużając, zobaczcie sobie te krótkie filmiki. Z Panem Bogiem.
Powieje z osuchowy i sarną wiarą ruszy lud. Synowie Polski córy, że jak mgławica pierzchnie wróg, tak nam dopomóż, tak nam dopomóż Bóg. O jak szczęśliwy człowiek, kto za życia swego czci pomocy wzywa Michała Świętego, zapewnioną ma pomoc we wszelkiej potrzebie, po śmierci zapewniony tronu Boga w niebie.
Przybył Michał Archanioł z mnóstwem aniołów, któremu Pan powierzył dusze świętych, by je zawiódł do raju radości. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce.
Byśmy nie zginęli w dzień straszliwego sądu.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Niech nas święty Archanioł do Boga nawróci, a zagniewanie Jego niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwy Boże ku pomocy i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Krew z rany
Wylana dla Mego zbawienia.
Utwierdza żądzę,
Ukaja pragnienia, jako katolika, skroś serce przenika, prawego wierzę, prawego wierzę.
Dziewica Bogiem sławiena.
Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolenna, Maryja, Syna,
O odrodzenie Kościoła w Polsce. O to, by wrócił on do tradycyjnych wartości pielęgnowanych przez naszych przodków, a także o to, aby w tych ciężkich czasach upadku cywilizacyjnego ludzkości szerzył się kult świętego Michała Archanioła.
Jak widzimy, kuria przemyska dalej swoje. Jak widzimy, proboszcz Bliznego grzebień. Jak widzimy, znów pozamykał na kraty, nie otworzył, bo wiedzieli, że przyjedziemy. Nie otworzył, zamknął.
Prośmy, aby strzegł człowieka w boju o ludzkie dusze i doprowadził każdego z nas do zbawienia.
To już jest barbarzyństwo, co dokonują w Blizne. Ale nos żaden deszcz nie przestraszy.
O wodzu potężny,
Żaden deszcz.
patronie święty nasz, od wieków oddawano cześć świętemu Michałowi Archaniołowi na górze świętego Michała Archanioła w Bliznem.
Wstyd i hańba proboszczowi kurii przemyskiej. Trzeba będzie zrobić protest w kurii przemyskiej.
Tu przed